Euforia z kanabisem, absynt. Także, a, jest cena. 818 koron. Wideo z Ostrawy widzieliście, wideo z Brna widzieliście, a ja ruszam spod tych świateł, na których tą chwilę stałem. Moi drodzy, zobaczcie sobie, jak wygląda czeska Praga i dwa słowa o samych Czechach i o Pradze. Także zerknijcie sobie, jak to wygląda. Ogólnie, moi drodzy, jak wiecie, państwo śródlądowe w Europie Środkowej od północy graniczy z nami, czyli z Polską, od północnego zachodu z Niemcami, od południa z Austrią, od wschodu ze Słowacją. Stąd była kiedyś Czechosłowacja. Jesteśmy w największym mieście, czyli w Pradze. I teraz tak. Ogólnie Czechy składają się z kilku krain historycznych, to znaczy z tak zwanych Czech właściwych, z Moraw i z czeskiej części Śląska, czyli część Śląska jest u nas, część jest u nich. Żyje tutaj 10 milionów mieszkańców, czyli 4 razy mniej niż u nas. 94% z nich to Czesi. No i co warto wiedzieć, o czym wam wspominałem już w tych wcześniejszych filmach. Państwo dzieli się na 14 krajów. Republika parlamentarna, demokratyczna, dość liberalna. Co jeszcze? No głową państwa jest prezydent, jak łatwo się domyślić. Poza tym parlament z Izbą Poselską i Senatem. Mają 14 ministerstw. Są w ONZ, są w Unii Europejskiej, są w NATO, są w strefie Schengen, więc jadąc tutaj dowodu nie potrzebujecie. Są też członkiem Grupy Wyszehradzkiej jak my, razem ze Słowacją i Węgrami. No i należą do Rady Europy. 31. najbogatsze państwo świata pod względem dochodów per capita. Podobno. Co jeszcze można o nich powiedzieć? Niskie bezrobocie i podobno szósty najbezpieczniejszy kraj na świecie. Jeśli chodzi o klimat, to klimat umiarkowany, ciepły i tak jak ja wam zawsze wspominam, jeśli chodzi o siły zbrojne, oczywiście utworzone na bazie armii czechosłowackiej w 1993 roku. No wiadomo, lądowe, powietrzne, a nie, nie wiadomo, no tak, bo Czesi nie mają dostępu do morza. No, więc marynarki u nich nie ma, no ale mają lądowe, powietrzne.
I co? I standardowo wedle rankingu Global Firepower 31. siła militarna świata. Kto tu mieszka w ogóle? Prócz Czechów, typowych Czechów, są też, moi drodzy, Morawianie, są Słowacy, Polacy, Niemcy, trochę Ukraińców, Węgrów, Romów i Ślązaków. Natomiast jeśli chodzi o samą Pragę, czyli tu, gdzie jesteśmy, a zmierzamy teraz w kierunku Starego Miasta, no to co? Stolica, największe miasto, położone w zachodniej części kraju, nad rzeką Wełtawą. Miasto wydzielone na prawach kraju. Przypominam, Czechy dzielą się na 14 krajów. Chcemy zobaczyć tamten most? To możemy iść zobaczyć. Co jeszcze? Główny ośrodek administracyjny, przemysłowy, handlowo-usługowy, akademicki, turystyczny i kulturalny o znaczeniu międzynarodowym. Tak przynajmniej przewodniki twierdzą. Mamy wspomnianą rzekę. O, i można sobie rowerkami wodnymi popływać i łódeczkami, widzicie? Tak to sobie wymyślili. Co dalej? Moi drodzy, najważniejsze węzły drogowe też oczywiście w Czechach, kolejowe, znaczy w Czechach, no w Pradze, podobnie kolejowe. Dzisiejsza Praga powstała podobno w 1000, to wam chcę pokazać, zobaczcie. O. Powstała w 1784 roku z połączenia pięciu wcześniej, moi drodzy, samodzielnych, lecz powiązanych ze sobą tak naprawdę organizmów, których początki sięgają aż średniowiecza. To znaczy ze Starego Miasta, Nowego Miasta, Józefowa, Małej Strany i z Hardaczanu. Hardaczan to nie tylko zamek, to tak na marginesie. I to były takie, no, można powiedzieć, ówczesne siedziby tamtych władców. No i wzięli, połączyli się w jedną. Co dalej? Od 92, moi drodzy, Całość znajduje się, całość w sensie Starego Miasta znajduje się na światowej liście UNESCO. No i cóż, ze względu na to, jak to miasto wygląda, jest jednym z najchętniej odwiedzanych miast w Europie. Moi drodzy, podstawowe informacje o Czechach macie, o Pradze macie. No i co? No i teraz na zasadzie takiej, że jak będzie coś fajnego, to wam opowiem. No to opowiadam. To znaczy, w tramwaju, żeby kupić bilet, trzeba mieć kartę. Monetami nie zapłacicie, można zbliżeniowo tylko. Jeżeli chcecie kupić normalne bilety, u motorniczego nie kupicie. Tylko albo trzeba właśnie mieć kartę Visa i zapłacić nią za bilety w tramwaju, albo zejść do podziemi, do metra i tam są automaty, w których możecie zapłacić coinami, monetami. A co dalej? Z ciekawostek, bardzo krótko są światła zielone. Nie wiem dlaczego, ale dość krótko świeci się zielone dla pieszych, więc trzeba się naprawdę sprężać. Kierowcy niby no nie wjeżdżają w was, ale pewien dyskomfort jest, że cały czas opuszczacie już przejście na czerwonym. A propos biletów, 30-minutowy kosztuje 24 korony, 90-minutowy 32 korony, dobowy 110 koron. A piwo w knajpie w okolicach 30, no między 33 a 45 koron, w zależności od tego, jakie piwo byście chcieli. Cała reszta cen w zasadzie zbliżona do naszych. Na tej zasadzie. A teraz idziemy w kierunku Starego Miasta i mijamy tak naprawdę po drodze same piwne kawiarnie. I tyle. Także tak. Moi drodzy, jedna z rzeczy ciekawych dla Czech. Otóż w Czechach legalny jest absynt. Absynt to jest taki alkohol, który powinno się pić na zasadzie takiej, że macie kieliszek, do tego kieliszka, nad tym kieliszkiem umieszcza się łyżeczkę Z dziurkami, kładzie się na to kostkę cukru, leje się absynt przez ten cukier i de facto przez tą łyżeczkę do kieliszka, później ten cukier się podpala i palący się cukier, bo on nasiąknie tym absyntem, wrzuca się do kieliszka, kieliszek się zapala, miesza się to łyżeczką, zdmuchuje i gorące pije. I takie coś możecie na przykład dostać tutaj. Cały sklep z absyntem. Znaczy nie tylko, ale małpki z absyntem z ciekawości nie wiem, ile kosztują. Mnie takie coś nie bawi. Ale są też, zobaczcie, euforia z kanabisem, absynt. Także, jest cena. 818 koron. Duży absynt. A euforia 561, jakby kogoś interesowało. Małpki są bezcenne. Także tak, moi mili. Takie coś, jakby kogoś interesowało na... A zaraz, ja sobie może z tym zdjęcie zrobię właśnie. Jakby kogoś interesowało, to to jest, moi drodzy, na ulicy Stare Mesto, Praha 446. Naprzeciwko jakiegoś dużego kościoła, ale jesteśmy akurat od strony baptysterium. Nie, Boże, nie baptysterium, jak to się nazywa? Prezbiterium. I jeszcze nie wiemy, co to za kościół i idziemy dalej.